Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na trzeciej już gali Młodego Ambasadora Polski. Panią konsul i dziękujemy Pani za obecność. Dziękujemy za obecność, bez której właściwie ta nasza gala nie miałaby tak dostojnego wydźwięku.
Chciałam bardzo serdecznie powitać Państwa w progach Ambasady Rzeczypospolitej Polskiej w Hadze. Chciałam bardzo serdecznie pogratulować młodym ambasadorom przede wszystkim wiedzy i wielkiej dumy z Polski. Ja wielokrotnie oglądam te prezentacje, które przygotowujecie. Jest w nich i ta wiedza, i ta duma. Bardzo, bardzo Wam tego gratuluję. Gratuluję rodzicom, którzy wychowali takie dzieci, bo jakby nie ich wielka wiedza i wielka duma z Polski, to by tego nie przekazali swoim dzieciom. Także tego wszystkim rodzicom serdecznie gratuluję. Skorzystam oczywiście z okazji i powiem, że jest to też swojego rodzaju moje pożegnanie. Byłam przy rodzeniu się inicjatywy Młodego Ambasadora Polski, Polskiej Akademii Dzieci i wielu innych takich bardzo, bardzo ciekawych inicjatyw, które powstały. Znam chyba wszystkie szkoły. Nie ukrywam, że ta sfera edukacyjna była moim konikiem przez cały okres czteroletniego pobytu. Nie ukrywam też, że na pewno mi będzie tego bardzo brakowało. Wierzę, że ta inicjatywa, w ogóle te inicjatywy, które powstały, będą kontynuowane. I jak kiedyś przejazdem będę w Hadze, to trafię na rozdanie dyplomów kolejnym młodym ambasadorom Polski. Tej wiedzy, tej dumy serdecznie Wam gratuluję i za nią też dziękuję. Oczywiście skorzystam też z okazji i powiem, że życzę Wam miłych wakacji, po których wrócicie z wielkim entuzjazmem do szkoły i będziecie tworzyć, będziecie pracować na kolejne dyplomy. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo.
Aleksander Olszewski.
Zapraszam. Tak, gratuluję dyplomu.
Olek, Olek! Proszę tutaj, mam zaraz chwilę, odznaczymy Olka. Poważnym odznaczeniem młodego ambasadora.
Gratuluję serdecznie. Proszę bardzo.
Barbara Walorska. Dawid Kiszkiel.
Femke Witte. Filip Lorski. Joanna Wiśniewska. Julia von den Ende. Kacper Kiszkiel. Magdalena Gardocka. Marcin Joszczak. Oskar Ryken. Maksymilian Bączkowski. Piotr van Dijk. Zofia Czarnecka. Pola Jędrzejak. Wiktoria Brychman. Zosia Fenema. Zuzanna Olszewska.
I Eike Fennema.
Dzisiaj odbyło się uroczyste wręczenie dyplomów i odznaczeń dla młodego ambasadora Polski tutaj w Holandii. Skąd taki pomysł?
Mamy rok 2016, to jest trzecia już edycja. Pomysłodawczynią tej odznaki, tego wyróżnienia jest Magda Domańska-Van Dijk, jedna z mam i taki działacz polonijny tutaj na terenie Hagi, Rotterdamu i Schiedamu. Ona ma trójkę dzieci i te dzieci, tak jak każde dzieci, które chodzą do holenderskiej szkoły, musiały co roku mieć takie publiczne wystąpienie w klasie na dowolnie wybrany temat. A dzieci, jako że pochodzą z rodziny polsko-holenderskiej, zawsze się starała, żeby miały ten spreekbeurt na temat związany z Polską. Także Magda faktycznie wpadła na taki fajny pomysł, aby ten moment wykorzystać do promocji Polski i żeby to nie było tylko takie sporadyczne, ale żeby zrobić z tego taką fajną modę. Dzieci pochodzenia polskiego w szkołach holenderskich niech opowiadają z dumą o kraju swojego pochodzenia, niech stają się takimi dumnymi piewcami naszej polskiej kultury. Także stąd ten pomysł. A ponieważ w Holandii istnieje Forum Polskich Szkół Polonijnych, sobotnich, prawda? Więc można było szybko tą ideę rozpropagować. 3 lata temu mieliśmy, zdaje się, coś około 10-11 dzieci. Dzisiaj trzecia edycja już 20, także wieści dobrze się roznoszą. A dzieci w taki naturalny, miły sposób mówią z dumą o Polsce, o jej historii, o dobrych tradycjach. No i to warto upowszechniać.
Czyli najlepsza promocja Polski jednak jest przez młodych ambasadorów Polski tutaj w Holandii.
Tak, tak jak jest motto, że ambasadorem jest każda osoba, która jest świadoma swojego pochodzenia oraz dumna z niego. Ja mówię o tym, że dzieci bardzo często nie są pozbawione takich naleciałości, obciążeń, które my osoby dorosłe mają. Dzieci są proste i opowiadają tak po prostu z serca o tym, czego doświadczają. I to być może jest najbardziej autentyczne, tym bardziej, że mówią do swoich rówieśników.
Świetnie. Gratulujemy genialnego pomysłu i do zobaczenia w przyszłym roku na nowej edycji.
Tak, do zobaczenia na czwartej edycji Młodego Ambasadora Polski w Holandii.
Dziękujemy.
Dziękuję.